احنا يومنا هنعمل ده ده اسمه ذره، الذرة الاصفر بيتطحن وبنستعمله بدل البقسماط في بعض الحاجات يعني.
Dzisiaj zaczynamy od gotowania bobu. Będziemy też potrzebować żółtą kukurydzę, której użyjemy zamiast koniczyny egipskiej, bo jest tańsza. Dwa, jeden, start! Niepozorna Egipcjanka Galia Mahmoud to jedna z największych gwiazd arabskiej telewizji.
هتعجبكم طبعا طلبت مننا.
czterdziestotrzyletnia kucharka ucząca jak gotować dania za pół darmo ma prawie czterdzieści tysięcy fanów na Facebooku. A jej kulinarne show jest najchętniej oglądanym programem między innymi w Arabii Saudyjskiej. Amerykańskie i brytyjskie media okrzyknęły ją mianem kucharki rewolucji, bo właśnie wtedy powstał jej program, a poza tym jej kariera pokazała, że w porewolucyjnym Egipcie zwykli ludzie trafiający do telewizji stają się głosem narodu.
Galia used to, to work as a maid by my sister's house.
Galia pracowała jako gosposia w domu mojej siostry. Gdy ją poznałem, nie mogłem uwierzyć, że potrafi ugotować dla trzydziestojednoosobowej rodziny obiad za niecałe cztery dolary.
And I was surprised to know that she cooks for her family of thirty-one by a budget only of twenty pounds.
Dwa dni później miała już swój program na żywo w mojej telewizji.
That's about four American dollars less. Two days later, she was live on television.
نشوف عددنا قد ايه، وببتدي اشتري الحاجة اللي تناسبنا على قد الفلوس اللي معايا، وابتدي اعمل بيها اكله.
Gotowanie uzależniam od stanu portfela. Mogę na przykład kupić dwie cebule, pomidory i ziemniaki zamiast ryżu i ugotować z tego obiad dla dwudziestu osób.
يعني انا مثلا ممكن اجيب بطاطس وطماطم وبصل، كده عملت اكله.
بشكرك على الحاجات اللي بتقدميها.
Dzień dobry, dzwonię z Kataru.
الله يخليكي، بس قولي لي يا اختي انتوا
Z Kataru? Chyba nie macie tam problemów
الله
قاعدين في قطر
finansowych.
يديك العافية.
كده؟
All television before used to make fancy sets, oven technology system, fancy food, ingredients poor Egyptian can never know what is it called.
Jak dotąd wszystkie programy kulinarne były strasznie ekskluzywne, z nowoczesnymi piekarnikami, modnym jedzeniem i składnikami, o których Egipcjanie często nawet nie słyszeli. Show Gali to pierwszy program o tym, co naprawdę gotujemy w domach.
It's the first program who talk about life and cook what the Egyptian people cook at home.
يعني انا انا كل حاجتي في بيتي زي دي بالظبط، فاستنسخت حاجتين، زي ما في بيتي بجيب هنا.
Studio wygląda dokładnie jak moja kuchnia. W sklepie zawsze jeden garnek kupuję dla siebie, a drugi taki sam do studia. Wszyscy pracownicy telewizji, w której Galia prowadzi swój program, wcześniej nie mieli nic wspólnego z mediami.
I brought him to the channel. Not only politicians and activists, comedians, anyone who drew a picture.
Zabrałem ich prosto z placu Tahrir, nie tylko polityków i aktywistów, ale też piosenkarzy, komików, rysowników. Kuchenna rewolucjonistka jeden z odcinków zrealizowała na placu Tahrir, gdzie częstowała demonstrantów kanapkami z fetą.
Every day I read for Galia one accord from human rights, the U N Human Rights Accord.
Każdego dnia czytam Gali jeden artykuł z Deklaracji Praw Człowieka, a ona potem tłumaczy go widzom swoim prostym językiem pomiędzy żartami i anegdotami.
I read it for her, and she comes to the show and she translated through her own popular language.
يوم عسل ويوم بصل، خلي بالك حبه عليك وحبه عليه.
Pamiętajcie, że życie czasem jest jak miód, ale czasem jak cebula.
بيكلموني مثلا عاوزه تسال على طبخه، حاجة عاوزه تطبخها، آه بيبقى عاجبهم قوي ان احنا بنتناقش عن الحما وعن الاخت والمودة وعن الحب.
Ludzie pytają mnie o wszystko, jak ugotować jedzenie, jak poradzić sobie z teściową, a nawet jak wybrać prezydenta.
The caller asked,
Gdy Mubarak trafił do więzienia, jeden z widzów zadzwonił do studia i zapytał: Galia, nie szkoda ci prezydenta Mubaraka?
don't you feel pity for President Mubarak behind the bars? And she quickly replied, yes, I feel pity for Mubarak as much as he felt pity for me.
Odpowiedziała: tak, szkoda mi go tak bardzo, jak jemu szkoda mnie.
I received a phone call yesterday from a peasant guy, very poor.
Wczoraj zadzwonił do mnie bardzo biedny mężczyzna.
He watched Ghalia three months ago cooking a woman's finger.
Oglądał program Gali, gdy piekła ciastka zwane kobiecymi paluszkami.
He decided to imitate what Ghalia cooked, and he sent it to his neighbor, and they all loved what he cooked.
Postanowił sam je upiec, a potem poczęstował nimi swoich sąsiadów. Tak bardzo im smakowały, że postanowił rozpocząć ich produkcję.
So he started to make more and more and more, and today his kids return back to school.
I dziś ma pieniądze, by posłać swoje dzieci do szkoły.
She's still living in the neighborhood.
Ona wciąż czuje się jak we śnie, nie wierzy, że stała się tak popularna.
She doesn't believe that she becoming very, very popular figure.
Najważniejsze jednak, że ani trochę się nie zmieniła. Wciąż kupuje warzywa na tym samym bazarku i żyje w biednej dzielnicy.
The best thing that she didn't change much. She still go out every day. She still live in the same poor neighborhood.
مع ألف سلامة.